Cześć! Teraz to tak witam was na wesoło, znaczy z uśmiechem, bo kurczę, jeden komentarz to mnie rozbawił. Przeglądałem filmy, tam patrzę, jakie jest zainteresowanie czasami ważnymi filmami. I pod jednym ważnym filmem, takim bardzo poważnym, przeczytałem teraz bardzo niepoważny komentarz. To mniej więcej wyglądało tak. Panie, ja pana kocham, dobra, no to znaczy pod tym względem kocham, że dobre filmy, my nagrywam takie niektóre dobre, takie ważne. I końcówka tego komentarza. Panie, powiedz pan coś o... <laughs> Powiedz pan coś o masturbacji. Naucz pan nas czegoś. <laughs> To się roześmiałem, rozbawiłem. Co prawda to był, nie wiem kiedy pisany ten komentarz. Mówię, ja pierdzielę, co ja wam powiem o masturbacji, to wam powiem. To jest tak. Tutaj akurat mam, nie pokażę, bo drzwi są dość daleko. To trzeba tak, <laughs> przymknąć drzwi, włożyć między drzwi, <laughs> cholera, i trzaskać drzwiami. No co ja was nauczę, co ja wam powiem? Albo jeszcze jeden sposób. Jak ktoś ma kaloryfery takie na żeberka, kurczę ma, nie wiem jak wam powiedzieć, no żeberka w kaloryferach, wiadomo o co chodzi. To między żeberka dwa plasterki słoniny. Czy boczku, ja wiem. <clears throat> No i nie wiem. <clears throat> No jakoś trzeba sobie radzić. Kurczę, czy ja wam wiem? No. Czy ja wiem, co wam powiedzieć? Kurde. To komentarz taki, no, chociaż będę miał cały dzień na wesoło. <laughs> Naucz pana masturbacji. Kurczę, kurczę. To tylko tyle, co wam powiedzieć. Nie wiem i proszę bardzo. Tak teraz na poważnie. Jeżeli film jakiś jest poważny, czy to będzie apel o zaginionych, do zaginionych, nie piszcie proszę takich komentarzy.
Gdzieś pod jakimś filmikiem z kabaretu tego mojego, czy pod jakimś innym, normalnym, wesołym, piszcie, ale nie pod poważnymi filmami. To przecież ludzie na całym świecie oglądają i co mogą powiedzieć o takim? Przecież jeżeli piszesz komentarz, wyświetla się nick, kto go napisał. To później jak oglądalność filmu jest tam ze 3000, to powiedzmy niech 1500 ludzi kliknie w tego, kto to napisał i jakoś głupio wyjdzie. Dobra, to tyle, co wam powiedziałem o masturbacji i o komentarzach. Ej, gdzie pisać, jak pisać. Trzymcie się, cześć!